Był taki moment w moim życiu, kiedy czułam się jak gówno. Niby piękna, niby sukcesy, ale cały czas udawałam kogoś, kim nie byłam. No bo co, nie można mówić, co się czuje. Nie można stawiać granic, bo nagle klienci od ciebie odejdą, albo rodzina się od ciebie odwróci. Nie można być taką sobą, jaką znają cię najbliżsi. Twój partner. Czasem mocna, czasem złośliwa, czasem agresywna. Nie można, bo co? Bo tatuś cię zbije? Nazywam się Natalia Sielawa i pomagam kobietom odzyskać ich własną moc, aby żyły w pełnym potencjale, mogły kierować własnym życiem, a przede wszystkim usunęły lęki ze swojego życia. Przestań zadowalać wszystkich dookoła. Zacznij zadowalać siebie i bądź szczera. Jeżeli chcesz być szczera, potrzebujesz być szczera sama ze sobą i dopiero wtedy będziesz szczera z innymi. Bardzo często grasz miękko po to, żeby być kochana, doceniona i zaakceptowana. Ale po co ci akceptacja kogoś, kto nie zna ciebie prawdziwej? Od tego jestem, abyś mogła odkryć w sobie prawdę.